Dobra, Paweł, to teraz dawaj tego Pironmanika. O, i mamy, słuchajcie, a więc lecimy z wypasikiem niespodzianką. No dobrze, moi kochani, mamy nowe cudeńko od Pawła, a tak naprawdę wybrałem tę obudowę, bo się w niej zakochałem, gdy ją zobaczyłem, a ponownie się zakochałem i przeżyłem powtórną miłość, gdy tą obudowę w pełni uruchomiłem. Zobaczyłem, jaki jest do niej dodatek fajny do Home Assistanta. Oczywiście, jak to ja, po chwili, gdy ten dodatek zobaczyłem, to przestał mi się on podobać i stwierdziłem, że zrobię to lepiej i po swojemu. Już rozpocząłem, pierwsze próby są za mną, ale jak skończę, to Was o tym poinformuję i będziecie mieli alternatywny dodatek. Ale dobrze, cóż to za obudowa? No w skrócie ją widzieliście, jak Paweł pokazywał. Dla mnie jest to pięknota, słuchajcie. Weźmy sobie tu, spróbuję złapać ostrość. Przełączę sobie, o proszę bardzo, przełączę sobie na automatyczną ostrość szybciutko, żeby mi łapało. I mamy taką oto obudowę. Widzicie tutaj wyświetlacz O L E D Paweł zamontował. To jest zwykłe S S D trzynaście zero sześć zero dziewięćdziesiąt sześć cala. Tu możemy sobie wsuwać kartę pamięci, jeśli potrzebujemy, a czasem będzie potrzeba światełko statusu, wyłącznik zasilania w R P I pięć. Bardzo fajna sprawa. No i w środku, zobaczcie, tu widzicie z przodu taki wentylator, a tak naprawdę poważne, spore chłodzenie aktywne. Wprawdzie nasz, nasza płytka Raspberry Pi nie ma takiej obudowy radiatora w środku jak w Argonach. Ta obudowa nawet tu metalowa dookoła nie jest też radiatorem wprost, ale to chłodzenie aktywne, słuchajcie, z tym wentylatorem, widzicie, i z tym radiatorem, z tymi rurkami powietrznymi, rodem z komputerów P C. Słuchajcie, to ogarnia robotę i to bardzo, bardzo dobrze. Co więcej, moi drodzy, nie na darmo w tytule tego poradnika Pawła <coughs> był taki żółw z Antarktydy, dlatego że ta obudowa pośród wielu zalet ma tę zaletę, że niesamowicie schładza Raspberry Pi. I to ja myślałem, że po włączeniu jej za pierwszym razem, gdy usłyszałem hałas wentylatorów, zresztą zobaczcie, ja na waszych oczach włączę tę obudowę, tu nie ma w tej chwili żadnego systemu, ale tak szybciutko włączę tę obudowę, zobaczcie, zaczynają się świecić te wentylatory, one na kolorowo działają, tu już się włączył, zobaczcie, ten wentylator na tym, na tej dużej obudowie, diodki się zmieniają kolory, wszystko fajnie, ale powiem wam, że hałas rozpędzonych na maksa wszystkich wentylatorów, no daje trochę po uszach. I tak pierwsze moje wrażenie było takie, kurczę, po co mi taka obudowa, skoro to będzie tak hałasowało. <laughs> No ale, no ale słuchajcie, do czasu, do czasu, kiedy się zainstaluje odpowiedni dodatek, kiedy to wszystko się wyreguluje, działa, to wtedy tak działa, Że ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu ja nie mogę wręcz wymusić na tych wentylatorach, <laughs> żeby one startowały. I to nie tylko te z tyłu, te z tyłu takie podświetlane. One to już są załączane, tak naprawdę można sobie ustawić w konfiguracji, żeby one były załączane już tak na najgorsze gorąco w środku, tak? Bo, żeby schłodzić. One tak naprawdę chłodzą nam, moi drodzy, nie tylko sam Raspberry Pi, ale tutaj, tak jak widzicie, również dysk S S D N V M E. Ja tutaj od razu zasadziłem sobie dysk, a co, na całego, słuchajcie, Samsunga o pojemności jeden terabajt. Mam nadzieję, że to widzicie tam w tle. Co więcej, dysk jest dziewięćset siedemdziesiąt Evo. Ktoś mnie zapyta: Mirku, a dlaczego nie poszedłeś na całość, całość i nie wziąłeś dziewięćset osiemdziesiąt albo nowszego dysku? A po co? Tu nie chodziło tylko o to, o to, żeby kupić taniej nieco dysk, ale też o to, że nie ma co kupować nowszego, który jest kolej, który działa z kolejną generacją P C I E, bo nie zostanie wykorzystana, nie zostaną wykorzystane jego możliwości. W Raspberry Pi pięć on obsługuje tylko generację trzecią bodajże. No, w każdym razie to, była, to był najlepszy wybór, jeśli chodzi o dysk. Oczywiście pojemność mogłem wybrać mniejszą, ale ja lubię mieć od razu coś większego pod ręką, bo zawsze mam w planach, że po drodze będzie się działo na tym dysku, a zresztą później wam opowiem o innych rzeczach. No dobrze, to widzicie, że przede wszystkim jest tak zwany hat, który, na którym można osadzić dysk N V M E w takiej obudowie, więc to już wygląda jak mały komputerek P C, słuchajcie, no sami widzicie, ładna ła-, obudowa jest dla oka, coś pięknego, tylko że później te wentylatorki w większości czasu będą wyłączone, nie będą świecić, ale za to tu od spodu są diodki tak zwane Magic LEDowe, jak ktoś zna je z nazwy NeoPixel, proszę bardzo, które świecą na kolorowo. Ja podłączę inną obudowę, którą już się bawiłem i widzieliście ją w moich zajawkach, filmikach, gdzie tutaj z boku nawet, słuchajcie, jak widzicie, miałem podłączony wyświetlacz O L E D, bo a, dla mnie tam nie ma. Ja chcę też coś po swojemu wyświetlać i mogłem wyś-, i za pomocą tego mogłem na dwóch O L E D-ach sobie wyświetlać różne informacje. Jeśli będziecie chcieli, dacie mi znać, to oczywiście tutaj pod filmikiem czy na Discordzie, to o tym też wam opowiem w kursie w szczegółach, moi drodzy, bo to nie ma, że boli. Ja już tą obudowę podłączę, bo tam ma już zainstalowany jakiś system, więc ona będzie się chwilkę tutaj uruchamiać, zanim się uruchomi cały Home Assistant, który jest na niej postawiony. Gdy się uruchomi, to coś zobaczymy w końcu na tym wyświetlaczu O L E D. A co? To zaraz się przekonamy. Ja w międzyczasie jeszcze tylko dopowiem, że no, nie jest to obudowa dla wszystkich. Dlaczego? Dlatego, że pośród ogromnej liczby zalet, z których bodajże najważniejszą jest tak super chłodzenie naszego Raspberry Pi i to w zasadzie przy wyłączonych wentylatorach. Ten, ten tutaj radiator, który jest osadzony, on sam daje radę. To pasywne chłodzenie wbrew pozorom daje radę i nawet dysk, który podgrzewa nam tutaj otoczenie, nie powoduje, żeby się włączały w Raspberry Pi przy ustawianiu takim mm, nieagresywnym, a spokojnym działania wentylatorów, ale jest to chłodzone, przy jakimś tam już zastosowaniu Home Assistanta, że one się prawie nie włączają. Jak włączają, to najpierw się włącza tylko, załóżmy, ten tutaj wentylator, który jest cichszy na tym radiatorze. Ale dobra, pośród wielu wad, bo się rozgaduję, <laughs> bo jestem zakochany w tej obudowie, ale pośród wielu wad, zalet jest jedna wada. Cena. Moi drodzy, cena. Cena to około, ja kupowałem za siedemset złotych, być może teraz można kupić gdzieś taniej Pironmana pięć, bo tak się nazywa ta obudowa, Pironman pięć. Są jeszcze inne wersje tych Pironmanów do innych Raspberry Pi, ale ta jest moim zdaniem cudem techniki i mistrzostwem świata dla oka. Natomiast cena około siedemset złotych, a nawet gdyby ktoś zdobył taniej, to słuchajcie, to nie jest cena od razu razem z Raspberry Pi. Więc sami przyznacie, że nie jest to tanio i nie każdy będzie mógł sobie na nią pozwolić, tak? Będzie raczej stosował inne obudowy. Ja tą obudowę wybrałem, ponieważ ona się nadaje rzeczywiście, jak gdzieś sobie zażartowałem w jednej prezentacji, żeby stała nawet w jakimś fajnym miejscu w domu, niech cieszy oko gości, którzy, zdziwi, którzy się zdziwią, a co to jest, a do czego i tak dalej. Szczególnie gdy nasz wyświetlacz zacznie coś pokazywać. Ja tu gadam sobie, gadu gadu, zauważyliście pewnie, że wentylatorki się zatrzymały, ten w środku też się zatrzymał, widać, że nie świeci. Za to ten wentylatorek podświetlany jest takim jakby takim, zobaczcie, taki oddech. Oddychają sobie diody. Teraz wam obrócę tą obudowę, zobaczcie, ona ma w środku takich właśnie ileś diod, które sobie ładnie się rozświetlają. Można styl ich świecenia zmienić w tym oryginalnym dodatku do Home Assistanta, ale co ważniejsze, wyświetla nam się tutaj, zobaczcie, postaram się ostrość, czy ostrość nam tutaj wyjdzie dobrze. O, proszę bardzo, nawet mamy w tej chwili informację, że disconnected, bo nie podłączyłem Ethernetu, bardzo fajnie. Widzimy zużycie ramu, widzimy zużycie dysku, widzimy na dole mm, temperaturę procka, ładnie na takim wykresie półkolistym, a na górze wykres obciążenia procesora. Fajna rzecz generalnie. Spróbujmy podłączyć to do Ethernetu na razie, bo tu przez Wi-Fi nie działa, oczywiście na razie, yy, więc podłączam, że tak powiem, w tyłek mu kabel i zobaczymy, czy zmieni się disconnected na jakiś adres I P. Tak jeszcze na żywo tego nawet nie testowałem z wyświetlaczem. Proszę bardzo, wskoczył adres. Proszę Państwa, sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, jeden, sto trzydzieści dziewięć, a więc już Home Assistancik na tym sobie działa i tak dalej. Tyle tylko, że tak jak mówiłem, instalujemy specjalny dodatek. Ten dodatek Pironmana, ja już nawet zgłosiłem to w, na GitHubie Pironmana pewną wadę, bo ma kilka wad ten dodatek. Poza tym, że pokazuje przepiękne wykresy, gdzie można oglądać zużycie procka, pamięci ramu <coughs> i tak dalej, i tak dalej. To do tych wykresów, <coughs> przepraszam, do tych wykresów prawie nigdy na co dzień nie zaglądamy. One nie są aż tak potrzebne, a tymczasem bez sensu co chyba sekundę, czy do kil-, co kilka sekund robią logowanie tych temperatur, zapisywanie do bazy i uwaga, przyrasta nam baza na dysku. Nie ma w opcjach możliwości wyłączenia tego i to jest najgorsze, bo wiecie co, po <coughs> roku czy po dwóch okaże się, że mamy sporo miejsca na dysku zajętego. Jeśli będziemy mieli dysk zajęty jeszcze innymi rzeczami, no to się okaże, że jak wzięliście mały dysk, bo już widziałem na Discordzie przed tą lekcją, że były dyskusje, jaką kartę dobrać, czy jaki dysk, czy tam wystarczy trzydzieści dwa giga, czy sześćdziesiąt cztery, czy sto dwadzieścia osiem, czy dwieście pięćdziesiąt sześć. Obojętnie jaki dysk, to po paru latach tu może to niestety zacząć świrować. Druga sprawa. Więc potem się ktoś wyłączy sobie tego Pironmana, no i straci wyświetlanie na O L E D-zie. To jest akurat fajne, a szczególnie to, że tu widać adres I P i nie trzeba kombinować i szukać naszego, naszej Raspberry w razie czego, gdy zapomnimy, a gdy działa nie na statycznym, tylko na dynamicznym z D H C P. I tak jak mówiłem, ponieważ ja już pobawiłem się tym wyświetlaczem, co pokazałem Wam w zajawkach, to okazuje się, że no mam chrapkę na to, żeby napisać własny dodatek, który będzie pozbawiony tych wad od Pironmana, a na wyświetlaczu będzie wyświetlał może te same informacje, ale trochę inaczej. Na pewno postaram się to po mojemu zrobić, żeby U I było lepsze i żeby to ładniej nawet wyglądało. Dobrze, mamy Pironmana podłączonego za pomocą, jak widzicie, tego. Tutaj miga sobie diodka na dole od dysku, paluchem pokażę. Mamy Pironmana podłączonego do zwykłego Ethernetu. Przydałoby się do Wi-Fi. Jak już wiecie, z poprzednich lekcji mówiłem o akcji, która ruszy, jeszcze nie ruszyła, gdy kręcę tę, tę lekcję, ten poradnik, e, gdzie będzie można podłączać e, antenki. Proszę bardzo, albo nawet taką zwykłą antenkę, jak ktoś nie ma innej, do Raspberry Pi pięć. Albo ja wolałbym taką antenkę. Ona ma lepszy uzysk niż ta mała na P C B. Co więcej, są takie, takie właśnie antenki w tych obudowach, są takie, które działają na dwa, cztery i pięć gigaherców, a nasze Raspberry Pi potrafi działać i na tej, i na tej częstotliwości. I zamierzam, słuchajcie, zrobić kolejną modyfikację och, do tego Pironmana, nie tylko własnego modułu, który będzie własne rzeczy wyświetlał na tym OLEDzie, ale również mm, e, własny dodatek, żeby tam napisać z konfiguracją też, muszę tylko się dobrać, i bo nie ma nigdzie dokumentacji, z których pinów G P I O są sterowane te diody, ale napiszemy, słuchajcie, sterowanie tych diod. Natomiast chciałbym dodać taką antenkę. Może, może nie to, że z przodu gdzieś tutaj, bo a chociaż tu by też można było, ale trochę będzie to zasłaniała obudowa czy coś, a może z boku, słuchajcie, dodać tą antenkę, bo czemu nie? O, proszę bardzo, gdzieś na tej ściance, w tym miejscu, ona będzie wystawała tuż ponad tą obudowę albo w tym. Teraz badam jak lekarz, no może tu będzie lepiej w tej kamerze pokazać, zobaczcie, taka obudowa, e, taka moja wizja jest, a wy powiecie, co o tym sądzicie. I tutaj wystaje jak z kosmicznej stacji robotycznej, prawda, o proszę bardzo, zbliżę i tutaj wystaje sobie gdzieś antenka taka. E, czy tylko antenka? No co mnie wkurza jeszcze w tej obudowie w, w Pironmanie, chociaż wiecie, taka fajna obudowa, mówię, że jestem zakochany, a tu mówię, że coś mnie wkurza. No wiecie, człowiek się na początku zachłystuje, potem widzi pewne wady, ale fajnie jest, gdy może to poprawić. Otóż ten wyświetlacz, jak się podłączy ten dodatek, to cały czas napitala to samo na tym wyświetlaczu. A wiecie, co się dzieje z OLEDami? One się lubią wypalać. Ja od lat powtarzam, że jak coś robimy na takich OLEDach, to róbmy wygaszacz ekranu. Ja tu właśnie napisałem na GitHubie jako zgłoszenia. Kilka zgłoszeń napisałem na GitHubie Pironmana. Liczyłem, że się koledzy Chińska inżynier tym zajmą, ale nie chcą się zająć coś, dlatego stwierdziłem, że co ja będę czekał, aż chińska inżynier się zajmie, sam się zajmę i zrobię to, tak? Już mam przećwiczony O L E D, więc z tym nie będzie najmniejszego problemu, bo jeszcze trochę muszę powalczyć z konfiguracją i tak dalej, z dobraniem się do, do tych diodek, ale co planuję? Planuję zrobić, żeby tu się włączał wygaszacz ekranu, ale nie taki, że nam ekran zgaśnie, nie tam, żeby się pojawiały jakieś gwiazdeczki migające. Będzie pięknie na przykład przesuwała się po ekranie godzina, może i data, a może godzina duża, żebyśmy widzieli, gdy będzie stało w centralnym miejscu w salonie, prawda, dla gości, to żeby od razu mieli zegarek, że tak powiem, i pytali się, co to za ustrojstwo, co to za zminiaturyzowany komputer do granic możliwości. No taka poniekąd jest prawda, a my mówimy, że to jest mózg naszego domu. Trochę żartuję oczywiście, ale no, no niestety chodzą mi takie myśli po głowie. Co więcej, moi drodzy, będę chciał, żeby ten wygaszacz ekranu się włączał, ale dobra, czym go wybudzić? Przecież no, no jak? Wprawdzie obudowa Pironman tutaj ma czujnik podczerwieni i można by było, być może, jeszcze tego nie sprawdzałem, doprogramować jakoś obsługę pilota i jakimkolwiek pilotem go wybudzać. Okej, fajnie, ale wiecie, podejdzie sobie gość, czy ja nie mam pilota pod ręką i co, będę chodził po pilota, żeby mu kliknąć w oko? A no nie. Planuję tutaj dodać tak zwany mały klawisz. Klawisz, który będzie nazywany Atnel Ice Touch. Też Wam w zajawkach pokazywałem, co zamierzam opracować i taki zbliżeniowy, dotykowy przycisk to na pewno gdzieś tutaj zamontuję. Będzie można go zbliżyć palucha i pięknie wygaszacz się wyłączy i nam pokaże. Albo po restarcie nie będzie zawsze wygaszacza, albo gdy się zmienią jakieś istotne parametry, to sam się włączy na kilkadziesiąt sekund. Jeszcze może pomyślimy, pomyślimy gdzieś tam wspólnie w dalszych częściach, gdy będę to robił, bo pewnie z Wami będę to konsultował i będziemy wręcz em, razem tworzyli taki dodatek. Ja tutaj nie będę ukrywał kodu, wszyscy będziecie mieli ten kod źródłowy, proszę bardzo, bawcie się. No, chyba że zajdą jakieś okoliczności, że będę go musiał. No, chyba tu wyprzedziłem za bardzo y, czas, bo jak znam życie i różnych później ludzi nieuczciwych, którzy biorą taki, y, ja nie mówię, że wy jesteście nieuczciwi. Dobra, jeszcze raz. Słuchajcie, wprost. Y, chyba ten kod źródłowy tego dodatku, nie. Dobra, kod źródłowy będzie otwarty, będziemy mogli go wszyscy modyfikować, bawić się, bo to nie ma sensu chyba tego kodu jakoś zamykać albo przekazywać tylko wam, albo będzie przede wszystkim tylko dla kursantów, tak? Czyli kod źródłowy tego dodatku, który będę tworzył, będzie dla was, moi drodzy studenci naszego kursu Home Assistant. O, tak może to w skrócie powiem. Zakładając, że uda mi się oczywiście ten dodatek stworzyć w miarę, w takiej jakiejś postaci w miarę fajnie, przyzwoicie działającej. Co jeszcze można powiedzieć o tej obudowie? No poza, e, chyba wymieniłem wszystkie najważniejsze zalety funkcjonalne, jeśli chodzi o o termiczne sprawy, po-, ponieważ ta obudowa po prostu jest zawsze zimna. Ona nie chce mi się nagrzać. Ja w ogóle nie czuję tu żadnego gorąca. Wentylatory, jak się je skonfiguruje dobrze, to naprawdę włączają się dopiero wtedy, gdy na Home Assistancie dzieją się cuda dziwne, jakieś najgorsze obciążenia, może z kamerami, jeszcze tego wszystkiego nie podłączałem w takiej ilości i nie mogę wymusić, kurczę, ale postaram się dać jakieś obciążające testy, żeby zobaczyć, przy jakim obciążeniu to, to się załącza, bo tutaj nawet na tym C P U malutkim to ten wykres też rzadko kiedy sięga wyżej, jest prawie zawsze słabe obciążenie, no ale też to jest na razie taki testowy, testowy mój Home Assistancik w tejże obudowie. Moi drodzy, to by było tyle na temat tej obudowy, do której was, tak jak mówię, nie zachęcam wszystkich, nie myślcie, że ja na tym będę prowadził kursy i trzeba mieć taki sprzęt do kursu. Broń Boże, pokazywałem wam w poprzednich mm, lekcjach argony, prawda, tego typu można mieć, czy to z dyskiem N V M E, czy argony bez dysku N V M E, czy to takie obudowy bardzo dobre, które wam polecałem, tak, więc no nie musicie takich drogich obudów sobie kupować, ale też no musicie zrozumieć, że na naszym kursie jest już prawie osiemset osób, tak na naszym kursie, tutaj, które już ludzi, którzy wykupiły, wykupili, a jeszcze wykupią, i wśród nas zdarza się grupa ludzi, duża czy nieduża, to już nie mnie oceniać, która jednak ma budżet i tak samo jak ja się zakocha i chciałaby taką obudowę kupić. Ja chociażby kupiłem tą obudowę na początku, nie będąc do niej przekonanym, bo kupiłem ją po to tylko, żeby pokazać jakiegoś takiego wypasa w kursie, no bo też widziałem, że ludzie pytali o jakieś ciekawe, interesujące obudowy. Mówię, dobra, może to nie będzie dla mnie, ale będę, muszę ją mieć, zakupić, żeby wam pokazać. W efekcie końcowym, jak widzicie, kupiłem dwie i bardzo dobrze, bo dwie mi się już teraz na pewno przydadzą. Jedna do firmy, jedna do domu. Nie ma co gadać. Ach, nie powiedziałbym o jednej z ważniejszych zalet tej obudowy, co mnie urzekło, słuchajcie. To tutaj mamy wyprowadzone, patrzcie, taka obudowa, a mamy wyprowadzone piny G P I O i co dla mnie najważniejsze, co już się okazało mega przydatne, to kuźwa, zobaczcie, wygrawerowali na tej, na tej pleksji o, opisy, numerki pinów niektórych, opisy skrótowe nawet. Jak to pomaga podłączać zewnętrzne peryferia, a jak mnie znacie, to ja będę podłączał, więc nie miałem problemu, żeby tutaj oledzika podłączyć, jak widzicie, i dzięki temu oczywiście można sobie wydrukować, patrzeć na karteczkę, <laughs> ale kurczę, kto nie robi takich rzeczy, to wie, że tutaj czasami wypadnie kabelek, trzeba od nowa podłączyć, wtedy szuk-, ej, ludzie, to jest naprawdę przemyślana obudowa. Wcześniej się pojawiały inne do innych Raspberry'ek, czy do czwórki też była jakaś obudowa od nich, ale to nigdy nie był taki poziom kunsztu, jeśli chodzi o wszystkie parametry pracy tegoż ustrojstwa. Oczywiście te dwa wentylatorki z tyłu, jeszcze tylko przypomnę, to nie są aktywne wentylatory, one mają tylko dwa wyprowadzenia plus minus, ale tak jak mówię, one są ratunkowo włączane, gdyby w środku się naprawdę przegrzewało, to wtedy one mogą schłodzić i szybciutko się wyłączają. Ale główną robotę ogarnia ten wentylator tutaj na procku i jak widzicie sobie tyle ja tu gadam, działam, a to sobie stoi, obciążenie procka też tam praktycznie się nie zwiększa. Ale uczciwie mówię, że to jest testowy Home Assistancik. Dobra, chyba już się powtarzam. Jeszcze raz pokazuję, jak ja planuję tak, tutaj dać tą antenę, jak myślicie, tutaj, tutaj. No możliwości mamy dużo, słuchajcie, tutaj, tutaj to będzie trochę zasłaniała może przycisk iStouch, więc gdzieś tutaj damy. No dobra. To by było na tyle, moi drodzy. Macie zatem już po tej lekcji, po tej niespodziance, chociaż może trochę przydrogiej, to faktycznie przyznaję, że tutaj cena nie jest niska, ale no jeśli już ktoś ma budżet, to naprawdę ta obudowa jest warta każdej złotówki. A jeszcze jak poprawimy sobie dodatek do Home Assistanta do niej, o panie, to, to już nie przelewki, to już, to już nie będzie ta liga. <laughs> Tak mogę powiedzieć. Nie będziemy czekali na panów Chińska Engineer, sami sobie poprawimy. Dobra, to tyle tego ględzenia. Ile czasu już mówię? dziewiętnaście minut, około dwadzieścia. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem na śmierć. Wiecie już, o co chodzi z tą niespodzianką. Wiecie, że jeśli dysponujecie budżetem, to sobie zakupicie taką obudowę, szczególnie, że też ona ma dysk twardy. Aha, co więcej, no dla mnie też było ważne, żeby, bo wiele takich dodatkowych hatów, te, czyli tych płytek rozszerzających o N V M E, ma miejsce na dyski takie krótkie, mniejszej pojemności i krótkie, a te najdłuższe, te, te super dyski zwykle, no, ym, są właśnie najdłuższe, takie jak ten Samsung tutaj, i w związku z tym ta obudowa potrafi obsłużyć nawet te najdłuższe dyski. To jest ważne. Oczywiście nie zawsze musicie kupować ten taki najdłuższy, najlepszy, z największą pojemnością, ale podejrzewam, że na koniec kursu, jak będziecie po drugiej części i zobaczycie co, jak i ile rzeczy można robić, to będziecie dostrzegali różnicę, że no, nie wpadniecie na pomysł, żeby na przykład do jakiejś instalacji waszego rozbudowującego się domu, gdzie już się przekonacie do tego, dawać jakiś mały dysk typu, nie wiem, sto sześćdziesiąt cztery gigabajty, no, a nawet sto dwadzieścia osiem. Oczywiście możecie mieć takie Raspberry postawione gdzieś wcale nie na widoku, ładnie ukryte, ta obudowa też się bardzo ładnie schładza, na Home Assistanta się bardzo dobrze nadaje, ale tutaj można działać również na karcie. I ja wam powiem, że ja na razie moje dwie instalacje Home Assistantów w domu i w firmie działają właśnie na karcie. Już rok czasu, rok czasu, słuchajcie, który to mamy? Już kwiecień mamy, to już rok czasu minął, a podejrzewam, że jeszcze długo więcej czasu wytrzymają na karcie i nie będzie nic padało, nie ma żadnych oznak, żeby cokolwiek się działo z tymi kartami, jeśli są dobrze dobrane. I co więcej, czy to przy obudowie Pironman, czy to przy obudowach, które wam pokazałem, które są dobrze schłodzone, o tym napomknąłem, ale nie wszyscy na to zwracają uwagę, to karta która siedzi w środku, też nie jest zbyt gorąca, żeby mogła naprawdę długo pracować, bo dla elektroniki tego typu jak karta wysokie temperatury też są niezdrowe. A pamiętacie z termowizji, jak mocno się rozgrzewały płytki Raspberry Pi, ale do tych testów też jeszcze wrócimy, też jeszcze o tym opowiem, bo to nadal jeszcze ważna i nie do końca opowiedziana przeze mnie sprawa. Jak ktoś zna ten temat i wie, o co chodzi, to będzie mógł sobie tamtą lekcję o termowizji pominąć. A więc, moi drodzy, alternatywa. Taka obudowa, albo taka obudowa, albo taka obudowa, proszę bardzo. Po drodze myślimy o, o naszych Raspberkach z antenkami. Takie to będą rzeczy się działy u nas w kursie. Dalej, w dalszej części. To by było na tyle w tej e, krótkiej lekcji <laughs> z, nies- z ala niespodzianką, choć smutną, bo drogą, ale mam nadzieję, że chociaż przyjemnie na to popatrzeć. Postaram się Wam tu pokazać jeszcze później ładnie wykonane zdjęcia w trakcie działania tej obudowy, bo wiadomo, że tu kamery nie wszystko potrafią ładnie oddać. Tutaj też się nie dziwcie, że taka, sorry, że tyle gadam, ale tutaj ta obudowa, jak widzicie, jest porysowana już trochę, ma różne takie odciski palców, no bo niestety tą obudowę noszę ciągle z firmy do domu, z domu do firmy. To jest obudowa bojowa. Ta jest czyściutka, ładniutka, piękna, świecąca się. <laughs> Dobra, jestem najarany na tą obudowę, jak na najlepszy boczuś. No, o tym, o którym rozmawialiśmy na Discordzie. Kto wie, o jaki boczuś chodzi, to dobrze. Albo o deskę, deskę z boczusiem. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie. Na razie. Hejo!